Dzień dobry wieczór, Piotrze. Dzień dobry wieczór Państwu. Dlaczego Piotra witam pierwszego? No dlatego, że Piotr właśnie wrócił z urlopu, ale filmy oglądał.
Oglądał i nawet muszę powiedzieć, że oglądał z wielkim, wielkim zaciekawieniem. Witam też w kolejnym Filmotekarium. Dzisiaj jest gorąca nowość, czyli Bring Her Back. Chciałoby się, Marku, powiedzieć, o takie horrory walczylim, takich się domagalim. To jest dzieło braci Philippou, greckiego pochodzenia australijskich filmowców. Oni są twórcami wcześniejszego świetnego horroru Talk to Me, który chyba żeśmy omawiali. No i cóż, pokazuje nam ten film, ich najnowszy, jak mistrzowską formę mogą osiągać współczesne horrory. Ja od początku daję znaki, że ja nie będę obiektywny, to mi się bardzo podobało. Widzimy też po Bring Her Back, Marku, jak się bardzo zmienił horror na przestrzeni lat, na przestrzeni dekad. Często podkreślamy, że ta warstwa dramatyczna w horrorach, takich jak choćby ten omawiany dzisiaj, ale też Hereditary na przykład, odgrywa ogromną rolę. Czyli często to, co jest nadprzyrodzone, nie jest tak od razu namacalne, nie jest osiągalne. Widz do tego powoli jest przygotowywany, do tej konfrontacji ze złem, z nieznanym i tak dalej. Strach i psychoza się potęguje. No cóż, ja jestem bardzo na tak. Może tak od początku to nie powinienem o tym mówić, ale film mi się bardzo podobał. W Bring Her Back pobrzmiewają też lekkie słowiańskie wątki, natomiast ta główna opowieść się skupia na losach rodzeństwa, przyrodniego rodzeństwa Andy'ego i Piper, którzy po śmierci ojca trafiają do ekscentrycznej matki zastępczej, takiej jednoosobowej rodziny zastępczej, którą jest pani Laura, bądź Laura. Opiekuje się ona dość przerażającym Oliwierem, który potem przejmie stery w tym filmie, jeżeli chodzi o robienie roboty i horroru. O, ja już się tak odpaliłem, Marku, ponieważ już wiecie, jaka jest moja opinia. Wykrzaczyłem się z tym wszystkim. To może zamiast dalej opisywać tą historię, bo nie wiem, czy będziemy ją opisywać, czy może darować i zostawić naszych słuchaczy w takiej niepewności, z tego też powodu, że to jest prosta historia. To Marku, czy to się podobało, powiem tak po białostocku, dla ciebie? Czy ta historia się klei, twoim zdaniem? Bo to jest bardzo prosta opowieść, ale po raz kolejny się okazuje, że w kinie nie zawsze to, co proste, jest złe.
Nie wiem, jak się odpowiada po białostocku, ale tak, podobało mi się i to nawet z tym zastrzeżeniem, że to nie jest film akcji, a mnie podobno podobają się tylko filmy akcji. No nie. Zacząłem oglądać ten film i doszedłem do wniosku, że po raz pierwszy od dawna oglądam film, który jest o czymś.
Może akcja nie biegnie jakoś błyskawicznie, ale to mi w ogóle nie przeszkadza. To już jest dziwny objaw u mnie, że akcja nie galopuje, a ja siedzę i czekam, co będzie dalej i w ogóle nie mogę się oderwać. To już jest dziwne, ale ta dziwność w miarę tego, jak film trwał, ona się we mnie pogłębiała. To znaczy to, co napływa z ekranu, jest naprawdę w jakiś sposób, chciałem powiedzieć magiczne, ale magiczność bardzo często kojarzy się z czymś dobrym. No, mówimy czarna magia, to już jest coś złego, a magiczność jakby coś dobrego. Tu nie ma dobrych rzeczy w tym filmie, a mimo wszystko w jakiś sposób ten film hipnotyzuje. O, to może jest to słowo. Hipnotyzuje, bo on rzeczywiście z jednej strony dotyka codzienności. No może nie naszej tu środkowoeuropejskiej, ale jednak pewnej codzienności, pewnego systemu na przykład społecznego, w którym to dzieci przekazuje się do rodziny zastępczej. No ktoś tam jest prawie dorosły, no więc niby nie, ale właściwie tak. To mówię o tym chłopaku, który chciałby się zająć swoją przyrodnią siostrą, z którą jest mocno związany emocjonalnie, no ale jeszcze tak do końca dorosły nie jest, więc musi troszkę zaczekać, więc w sumie rzeczywiście razem trafiają do rodziny zastępczej. Tak jak powiedział Piotr, słowo rodzina zastępcza, tak jak my kojarzymy to w naszym kręgu kulturowym, no jest mocno, mocno przesadzone z naszego punktu widzenia, bo to rzeczywiście jest samotna kobieta z chłopakiem. To rzeczywiście ten chłopak to jest wielka tajemnica tego filmu, która się w pewnym momencie rozwiązuje i to nie jest budujące rozwiązanie. W ogóle ten film jest mroczny, ale taką mrocznością, którą lubię. Poza tym jest jedna dla mnie chyba najważniejsza rzecz. Ten film jest logiczny. On się nie odwołuje tylko i wyłącznie do emocji, do tego, że jakoś to będzie. Nie, on jest bardzo logiczny, aczkolwiek rzeczywiście wkracza czasami w takie sfery, no, które właściwie już logiką nie są objęte, ale wiem, co mówię. Ten film toczy się, jest zaplanowany, scenariusz jest napisany w sposób jak najbardziej logiczny. No i naprawdę pojawia się w pewnym momencie groza. No, ten film niby od początku atakuje takimi obrazami, już na samym wstępie dostajemy takie mocne obrazy, ale mnie te obrazy, chociaż mocne, jakieś takie prawie, prawie ocierające się o naturalizm, one One mnie jakoś specjalnie nie ekscytowały. To wiecie Państwo, po obejrzeniu tylu groźnych filmów, tylu horrorowych filmów, człowiek się w jakiś sposób uodparnia. Ale groźnie zaczyna się robić wtedy, kiedy mamy zwykłą codzienność, coś takiego jak my się spotykamy w naszym życiu. No może nie każdy, ale rzeczywiście jest niby normalnie, niby, podkreślam. A ta groza zaczyna powoli, powoli wyzierać. Obserwujemy tę rodzinę zastępczą w postaci Laury i widzimy, że ona jest niby miła, niby stara się być równa, ale jest dziwna. No i w pewnym momencie obserwujemy, że to nie było nasze takie wrażenie tylko, że nam się wydawało. Nie, ona jest ewidentnie, i tu powinno paść słowo powszechnie uważane za wulgaryzm, jest po prostu pierdzielnięta i to mocno, to widać. Przykładzik? A proszę bardzo. Główny bohater, ten chłopak niemal już pełnoletni, budzi się pewnego ranka i stwierdza, że się zmoczył w nocy. No, może to się zdarza osiemnastolatkom, może nie, nie wiem. On to przyjmuje z pewnym zażenowaniem, urządza pranie, a my się później dowiadujemy, jak to moczenie wyglądało i że nie miało nic wspólnego z fizjologią młodego człowieka, tylko to moczenie, jakby to Państwu delikatnie powiedzieć, nie budząc obrzydzenia, zorganizowała rodzina zastępcza, sama sikając do naczynia, a potem wylewając jego zawartość na krocze jednego z głównych bohaterów. Obrzydliwe? Oczywiście, że obrzydliwe, ale pokazuje sposób działania tej rodziny zastępczej, a później jest jeszcze dziwniej, dużo, dużo dziwniej i coraz bardziej dochodzimy do wniosku, że to wszystko prowadzi do czegoś strasznego i nie mylimy się.
Tak, prowadzi do czegoś strasznego, ale nie będziemy wam psuli zabawy. Tak jak wiele horrorów utrzymanych w podobnym tonie od Nocnych Istot. Nocnych Istot żeśmy chyba nie omawiali nigdy. Przez Midsommar, którego też żeśmy nie omawiali, czy wspomniane Hereditary, którego też żeśmy chyba nie omawiali. To Bring Her Back charakteryzuje się właśnie takim wysokim stopniem realizmu, codzienności. Sceny obserwujemy bardzo często, to jest po pierwsze. To mi odpowiada osobiście we współczesnych horrorach. Czyli mamy opowieść, która wciąga nie tylko ze względu na grozę, czy tam jakieś wątki parapsychiczne, no ale też przedstawione dramaty i perypetie głównych bohaterów. One często same wystarczają jako odrębny film, tak? Czyli mamy dwie nici, które się przeplatają, tą nić grozy i nić dramatyczną. Czasami to wychodzi koślawie, czasami się tego nie udaje spleść i jest źle. Wygląda to tak, jakby ta warstwa horrorowa była dosztukowana do jakiejś głównej historii i takie filmy też żeśmy omawiali, ale tutaj się to wszystko elegancko splata. Co jeszcze? Jak pamiętacie horrory sprzed kilku dekad, to tam wszystko inaczej wyglądało, tam się akcja inaczej rozkładała, czyli często już od pierwszych minut myśmy wiedzieli, że to jest horror, że działo się od początku coś dziwnego. Tutaj co prawda też wiemy, tylko że akcja toczy się subtelniej. Subtelniej się toczy, no ale Marku też trzeba powiedzieć, że ten nowy film braci Philippou to momentami jest body horror, czyli horror skupiony na przemianach ciała, na różnego rodzaju makabrach, że tak powiem. I to wszystko przekracza pewne granice estetyczne. Niektórzy mogą czuć obrzydzenie, ale chyba lekkie. Kolejna mocna strona tego filmu to obsada. Co prawda nie są to jakieś bardzo znane nazwiska. Na dobrą sprawę tych ludzi chyba nigdy nie widziałem. Przypominam, że to jest film australijski. No ale wypadli znakomicie. I to zarówno ci aktorzy dziecięcy, bo tam mamy dwóch głównych bohaterów dziecięcych de facto i dwóch głównych dorosłych. Naprawdę to wszystko jest świetnie zagrane. Ale wrócę do tego obrzydzenia, bo ono chyba jest takim tematem, który będzie poruszany w dyskusjach ludzi, którzy ten film zobaczą. No rzeczywiście, tam się dzieją różne rzeczy, różne rzeczy są pokazywane, ale wspomniałeś zresztą o tym, że po pewnym czasie się człowiek uodparnia. Ja na przykład kiedy słyszę, że ludzie nie mogli wytrzymać na jakimś filmie i wychodzili z sali kinowej, no to ja zwykle nie wierzę i uznaję to za jakąś taką kryptoreklamę albo pseudoreklamę raczej danego filmu. Owszem, Bring Her Back momentami może być obrzydliwe, ale z drugiej strony, czy myśmy nie widzieli w kinie gorszych rzeczy? Myślę, że widzieliśmy. Nawet niektóre body horrory Cronenberga, które omawialiśmy, pokazywały, że tak powiem, gorsze sprawy. Był też ten film z Demi Moore, który nawet tam kandydował do Oscara i też przecież miał tak przerażać przemianami, które zachodziły w głównej bohaterce. I ja myślę, że tutaj Bring Her Back nie wypada jakoś szczególnie. To może jest po prostu bardziej realistyczne. Mniej tam widać efektów specjalnych, tak? I pod tym względem jest to na pewno może bardziej poruszające dla niektórych. Także tutaj kolejne wielkie plusy. To jest jeden z tych niewielu, niewielu horrorów nakręconych w ciągu ostatniej dekady, który mi się naprawdę podobał.
Przy czym, powiem ci, to też jest trochę dziwne, że to niekoniecznie jest film, do którego bym chciał wrócić bardzo szybko. A to wrażenie, które on zrobił na mnie, chcę w sobie zachować. Nie wiem, jakby było przy drugim podejściu. Co jeszcze tutaj warto powiedzieć? Jeżeli chcecie go ocenić, no to polecam te wszystkie tytuły, które tutaj padły, tak? Hereditary, Midsommar i tak dalej. One są generalnie, te filmy do siebie troszeczkę podobne. Nie jestem filmoznawcą, nie wiem, jak nawet określić ten stopień podobieństwa, ale wynika to poniekąd z narracji, wynika to z prowadzenia tej całej historii, no i sposobu przedstawiania historii, bo powrócę do tego wątku, który pojawił się w mojej poprzedniej wypowiedzi, czyli wiesz, ta prostota. De facto okazuje się, że czasami takie historie, no banalne, bo tak naprawdę jakbyśmy rozebrali to na czynniki pierwsze, to jest taka trochę opowieść o Jasiu i Małgosi de facto. Ale nikt nie powiedział, że historie proste, że historie nawet wyświechtane, jak to się mówi, nie mogą być przetworzone w coś, co będzie miało naprawdę wysoką, wysoką wartość. Także dla mnie Bring Her Back bezsprzecznie jest chyba od czasów, no nie, no były jakieś jeszcze dobre horrory, pamiętam, które żeśmy tutaj markowali. Pamiętam, był taki horror południowoamerykański, tam żeśmy akurat narzekali, że był super, tylko że te, że tak powiem, otoczenie, ta kultura może nie do końca do nas przemawiała, ja nie pamiętam tytułu. Natomiast tak na podsumowanie to chciałbym powiedzieć, że chyba twórcy horrorów powinni się od braci Philippou uczyć. Dodatkowo pod tym względem, że Bring Her Back chyba nie był filmem zbyt kosztownym, nie pochłonął zbyt wielu środków. Może się za bardzo tym wszystkim zachwycam. Może niektórzy uznają, obejrzawszy wspomniany film, że zachwycam się za bardzo, nad wyraz, ale naprawdę bardzo rzadko się trafiają horrory w typie paranormal, które reprezentują tak zwaną klasę premium. Nie wiem, wiesz, jakiego tutaj sformułowania użyć, ale gdybym tak realnie na to spojrzał, to jest dla mnie 5 na 5. 5 na 5 bez przesady. Nie zawsze coś takiego się zdarza. Gorąco polecam. Podkreślę jeszcze raz, nawet prosta historia w ręku sprawnego rzemieślnika filmowego potrafi nabrać wartości. Może być wyszlifowana, Szkoda, że podobne filmy pojawiają się rzadko.
Ja sądzę, że to jest film na etapie scenariusza niezwykle przemyślany, bo ten film można traktować jako taką złożoną opowieść o granicach ludzkiego cierpienia i pewnej desperacji, o desperackiej próbie przekroczenia granic śmierci, czegoś w tym rodzaju. Gdzieś tu pobrzękuje filozofia, bo mamy chociażby, ja przynajmniej miałem takie refleksje, że stykamy się z pewnym takim esejem filmowym na temat miłości i strachu przed utratą kogoś bliskiego. No bo ta główna filozofia filmu w jakimś stopniu zakłada, że miłość do zmarłego, przywiązanie do zmarłego może prowadzić do najokrutniejszych czynów w imię tego, żeby on chociaż na chwilę wrócił. Dalej coś, co nazwałbym granicami percepcji i byciem ofiarą, bo Piper to jest ta dziewczyna z rodzeństwa, ona w dodatku jest niewidoma, a w każdym razie nie do końca postrzega świat, raczej widzi plamy, raczej widzi światło i cień i to jest wszystko. I ona nie widzi świata, ale to nie czyni tej dziewczynki słabszej. Wręcz przeciwnie, ona ma intuicję, siłę emocjonalną i to tak naprawdę w jakimś stopniu daje jej przewagę, o czym się Państwo przekonacie, oglądając film. Może nie przewagę, a w każdym razie daje jej to siłę. No i tam są też przemyślenia dotyczące żałoby i czegoś, co nazwałbym destrukcją, bo te postacie filmowe, one, jak to określić, one utknęły jakby w takiej spirali emocji, bo Laura, ta rodzina zastępcza, ona w jakimś takim obsesyjnym, nieustannym powrocie, próbie powrotu do utraconej córki. Bo tego nie mówiliśmy, ta Laura miała kiedyś córkę. Z kolei Andy i Piper, to rodzeństwo, walczą o coś, co nazwałbym ponowne zdefiniowanie rodziny. No bo jak zmarł ojciec naraz na początku filmu, mieliśmy wrażenie, jakby ich rodzina się rozpadła, ale to tylko złudzenie. To rodzeństwo jest bardzo silnie ze sobą związane, potrafi o siebie walczyć.
To nie jest film z happy endem, albo może nie z takim całkowitym happy endem. I no cóż, mamy tam sytuacje, w których się pewno nie spodziewamy, bo to nie jest sztampowy film, w którym pewne schematy są powielane. Myślę, że bardzo dobrze, bo jednak jesteśmy zaskakiwani. I podobnie jak Piotr, ja nie będę mówił o punktach, bo nie potrafię tego robić, ale to był film, który zdecydowanie, mówiłem to na początku, ten film sprawił, że zdecydowanie chciałem obejrzeć go do końca. Nie czekałem, aż wreszcie się skończy i miną te przeznaczone na niego minuty. Nie, nie. W jakimś stopniu byłem zafascynowany tą historią. Ona nie jest oczywista, bo w pewnym momencie kilka rzeczy nam się wydaje. Co więcej, mamy nadzieję, że to się potoczy w innym kierunku. Oczywiście się nie toczy i powiem Państwu, że to jest film, który zostawia ślad i bardzo dobrze. Jak już to nie jest film akcji, to niech zostawia właśnie ślad i zdecydowanie zostawia. Ja też bardzo Państwu polecam.